Jakie jest twoje ulubione miejsce w domu? Rząd trzy, dwa.
Wanna.
Co lubisz robić? Rząd dwa, cztery.
Dbać o kwiatki.
Co wczoraj robiłeś?
Pierwszy rząd trzy.
Nic.
Co jest trudne?
Emocje.
Kiedy ostatnio przytulałeś się z mamą?
Na pogrzebie.
Jak opiszesz swoje dzieciństwo?
Moją podstawową, codzienną obawą jest to, że po prostu nigdy niczego nie zrealizuję, bo cały proces w moim przypadku to jest taka selekcja, że bardzo często wiele pomysłów trafia do kosza. Mój perfekcjonizm często nie pozwala mi na przepuszczenie bardzo wielu rzeczy. Dlatego mm, lepsze jest dla mnie, jak pracuję z innymi ludźmi. Jak ktoś powie, że można to jednak zostawić. Że to jest moja największa obawa, że po prostu mm, mm, nic nigdy nie wypuszczę albo będę się bała komuś pokazać. A jeżeli chodzi o odbiór, to tak, to, to jest zawsze obawa, jak pewne mm, własne odczucia zostaną odebrane. Czy na przykład jest się taką jednostką, która myśli już w tak indywidualny sposób, że nikt tego nie zrozumie albo nikt się pod tym nie podpisze.
Główną obawą jest to, że jestem po prostu takim młodym pyszałkiem, który po prostu sobie ubzdurał, że, że umie zrobić dobrze sam z siebie, umie zrobić lepiej, czy, czy choćby dostatecznie dla swoich bądź, o, bądź odbiorcy, czytelnika wymagań i oczekiwań.
Uważam, że to, co robię, nie jest zbyt dobre i że po prostu nikomu, taki bardzo przyziemny strach, że właściwie to, co robię, jest bez sensu i nik- nikomu na tym nie zależy oprócz mnie.
Ja się najbardziej obawiam tego, że mogę być nigdy niedoceniona przez nikogo i nie będę mogła się rozwijać z tymi pasjami zawodowo. I to może zostać do końca życia moją pasją tylko, a tak to jak będę mieć inny zawód, to niestety mogę z czasem zaniedbać te wszystkie zainteresowania i pasje.
Boję się, że to, co robię, nie jest dobre i że mimo poświęconego czasu nigdy nie będzie dobre i że nawet za dwadzieścia lat ciągłego starania się to po prostu przez brak predyspozycji nie uda się zrobić czegokolwiek, co będzie w porządku.